Siemanko, z tej strony Mateusz Dąbkowski, witam Cię w kolejnym wideo na tym kanale. Dzisiaj sobie pogadamy o tym, dlaczego cukrowy detoks, odstawianie słodyczy w ramach odchudzania to bzdura, to rzecz, która jest totalnie niepotrzebna i jak możesz jeść słodycze na diecie i dalej chudnąć. Myślę, że doskonale to znasz, bo to jedna z najczęstszych rzeczy, które słyszę w ramach konsultacji, że dziewczyny biorą się za odchudzanie, rezygnując ze słodyczy, tak? Mówią, wyrzuciłam słodycze, jakby nie jem tutaj miesiąc, coś tam. I najczęściej ta strategia pomaga, tylko właśnie do czasu. Prawda jest taka, że jedna osoba wytrzyma w ten sposób 3 dni, druga 2 tygodnie, trzecia 3 miesiące, ale wspólny mianownik dla tych wszystkich dziewczyn jest taki, że nie są w stanie tego utrzymać zawsze, tak? Bo umówmy się, no to nie jest rzecz, która kojarzy ci się przyjemnie, prawda? Co więcej, kończy się to najczęściej w ten sposób, że jak już zjesz coś takiego, czego sobie zakazałaś pierwotnie, to dopada ci takie poczucie bycia niewystarczająco, tak? Jestem beznadziejna, nie nadaję się do odchudzania i tak dalej. I musisz wiedzieć, że to nie jest twoja wina, to znaczy to nie jest ani brak twojej silnej woli, ani jakiś taki brak, nie wiem, twojego samozaparcia, tylko to jest błąd strategii, którą sobie obrałaś. Myślę, że słyszałaś o efekcie zakazanego owocu. No i twój mózg bywa przekorny tak naprawdę. Wiadomo, że jeżeli sobie czegoś zakażesz, to ja nie mogę? Ja nie mogę? Najczęściej tak to działa i długo nie jesteśmy w stanie wytrwać w takim postanowieniu, bo prawda jest taka, że jeżeli odbierasz sobie przyjemność i nie dajesz nic w zamian, no to realnie utrzymanie tego graniczy tak naprawdę z cudem. I w takim postanowieniu najczęściej bywa tak, że jest to dosyć prosta droga do pewnych zaburzeń odżywiania pod kątem tego, że okej, nie mogę jeść słodyczy, ale będę miała jakiś cheat meal, ale będę miała coś tam, tak? I ty będziesz tylko czekała na tę okazję, żeby móc wreszcie coś zeżreć słodkiego. No właśnie, ale czy cukier sam w sobie jest aż tak zły? Musimy przede wszystkim ustalić, że cukier cię nie tuczy. Tuczą cię kalorie, a raczej ich nadmiar. A że najczęściej produkty zawierające cukier i tłuszcz są wysoko smakowite, no to dużo łatwiej jest przekroczyć właśnie swój bilans kaloryczny. Ale tak samo możesz przekroczyć bilans kaloryczny, jedząc powszechnie zdrowe produkty, tak, czyli orzechy, czyli jakieś awokado, oliwa z oliwek. Ale jednocześnie jest druga strona tej barykady, gdzie możesz chudnąć, jedząc batona codziennie. I tak naprawdę z odsieczą w tym wszystkim przychodzi nam zasada 80/20, która traktuje o tym, że 80% diety jest możliwie jak najmniej przetworzonej, a 20% to jest ta przestrzeń właśnie na jakieś takie magiczne produkty. I rzeczywiście ten podział jest umowny, on będzie zależał od ilości twojej bazowej, tak? Jeżeli chodzi o kalorie, to może być 70-30, to może być 90-10, tak? Tutaj tych konkretnych ram bym się nie trzymał. Bardziej chodzi o to, żebyś wygospodarowała sobie tę przestrzeń na normalność, bo ta normalność pozwoli ci długoterminowo realizować założenia odchudzania, założenia diety, a tylko długoterminowa realizacja pewnych postanowień będzie ci dawała realne efekty, które być może będziesz w stanie utrzymać. Jak zrealizować ten postępek w praktyce? Po pierwsze, kupuj małe opakowania, tak? Nie kupuj całej 300-gramowej jakiejś milki, tylko kup, nie wiem, jakąś 40 wedla, tak? Bo są takie mniejsze czekoladki czy coś tam. Chodzi o to, żebyś nie zdawała się na to, że dasz radę, bo jest szansa, że Podobnie jak ja, jeżeli usiądziesz do czekolady, to nie zostawisz jej w połowie, nie zjesz jednego paseczka. Tylko to się skończy po prostu pochłonięciem całości. Druga rzecz to jedz po posiłku, to znaczy traktuj to jako formę deseru, zawsze dodawaj to do posiłku, bo spotęguje to twoją sytość, tak? A sam taki produkt poza posiłkami będzie jedynie rozdrażniał człowieka, tak? Będziesz gdzieś tam szukała, niuchała prawdopodobnie czegoś więcej. I trzecia rzecz to wlicz całość w bilans kaloryczny. Jeżeli to wliczasz, jeżeli zaplanowałaś ten posiłek, jeżeli masz to na to przestrzeń, to nie robisz nic złego i dalej będziesz chudła. A rezultatem takiego działania będzie spokój. Spokój w twojej głowie, przestrzeń na to, żeby móc być normalnym człowiekiem i nie czuć takiego osaczenia tym odchudzaniem. Bo kiedy okazuje się, że możesz, to nie zawsze tak naprawdę chcesz i wiedząc, że masz wybór, no, podejmujesz lepsze decyzje niż wiedząc, że tego wyboru po prostu nie masz. A jeżeli chciałabyś, abym osobiście pomógł Ci pozbyć się nadmiaru kilogramów bez rezygnowania właśnie z ulubionych produktów, bez konieczności ćwiczeń, jakichś tam brzuszków, katowania się, Bóg wie co, no to w pierwszym linku w opisie znajdziesz mój kalendarz i tam możesz się umówić na rozmowę, bezpłatną rozmowę, konsultację ze mną albo z osobą z mojego zespołu. I w trakcie konsultacji omawiamy sobie Twoją sytuację, sprawdzamy, z czym się mierzysz i czy możemy w ogóle Tobie pomóc. Jeżeli tak, pomagamy. Jeżeli nie, no to też Ci mówimy, co możesz naszym zdaniem zrobić. Natomiast całość Cię nic nie kosztuje, do niczego nie zobowiązuje, także w zasadzie nie masz nic do stracenia. A ja ze swojej strony Ci dziękuję i do zobaczenia w następnym wideo. Hej!